W audycji Istota Rzeczy wita serdecznie Państwa Piotr Eyoum. Państwa i moim gościem jest ojciec Stanisław Tasiemski, który jest dominikaninem i wiceprezesem Katolickiej Agencji Informacyjnej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Trwa wojna na Ukrainie, no i niestety jest to dla wszystkich bardzo przykra sytuacja, ale to też jest sytuacja taka, w której ludzie zastanawiają się nad sobą, zastanawiają się nad tym, co dzieje się z ich życiem, jak przebiegało ich życie. Jest to też sytuacja, w której ludzie myślą o kwestii związanej ze spowiedzią, ze zbliżeniem się do Boga. I dotyczy to również tych, którzy są bardzo serdecznie przez Polaków goszczeni, którzy są chrześcijanami i pytają się, czy nie chcą ci, których goszczą, pójść do kościoła, czy pójść do cerkwi, jeżeli jest jakaś cerkwia, jeżeli są to osoby prawosławne. I warto wytłumaczyć, jak ta sprawa wygląda. Czy to jest dobre, gdy coś takiego w niedzielę zaproponujemy tym, których gościmy, czy tym, których pomagamy. Jak należy w tej sytuacji zrobić? Bo wiemy, że jest coś takiego jak możliwość uczestnictwa przez katolików w kościele prawosławnym, ale odwrotnie, jak wygląda sytuacja?
Jest to, najpierw trzeba pamiętać, że są to sytuacje nadzwyczajne, kiedy osoba danego wyznania nie ma dostępu do swojego duszpasterza. Czyli jeżeli katolik znajduje się na terenie, gdzie nie ma dostępu do księdza, do parafii, może uczestniczyć w liturgii prawosławnej, może przyjmować sakramenty. Z tym, że my mamy świadomość, że, i to może warto przypomnieć, że dla Kościoła prawosławnego nie jest to wcale takie oczywiste. To znaczy też przecież cała dyskusja dotycząca choćby w Stanach Zjednoczonych przystępowania do Komunii Świętej, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, bardzo nam wyraźnie uświadomiły konieczności jedności kościelnej. Komunia Święta jest wyrazem jedności kościelnej. Tutaj bardzo istotną i dla kościołów prawosławnych to, żeby wierni przystępowali w kościele katolickim, no jest niemalże równoznaczne z apostazją. Więc bardzo rzecz bolesna. I dlatego biskupi, Konferencja Episkopatu Polski przypomniała, wystosowała zasady, które dotyczą właśnie takich kwestii. Bardzo tam jest istotne wskazanie na dobrowolność, czyli pamiętajmy, że to nie jest coś takiego, że całą grupę zaprowadzimy do kościoła. Owszem, żeby pokazać, tak, ale nie może być jakiejś sytuacji, w której osoba prawosławna poczułaby się zmuszona w jakiś sposób, czy chociażby nakłaniana. To zawsze musi być jej inicjatywa, ale cały, cały czas pamiętamy, dotyczy to sytuacji, kiedy nie ma dostępu do swojego duszpasterza, kiedy by to się wiązało z wielkimi trudnościami, przejazd bardzo wielu kilometrów czy coś takiego. Przy czym tutaj pamiętajmy, że to są zasady, które dotyczą obydwu obrządków. W Kościele Polskim mamy także trzy diecezje grecko-katolickie i tam liturgia, język są w gruncie rzeczy językiem, są to diecezje ukraińskiego Kościoła katolickiego. Liturgia, język są takie same jak w Kościele prawosławnym, więc nie ma bariery językowej. Ukraińcy czują się tam jak u siebie. Natomiast to też świadomość, to znaczy znają ci, którzy, bo pamiętajmy, że tak naprawdę jeszcze wiele osób to są osoby, które mają czy miały niewielki kontakt z religią, więc trzeba też bardzo uszanować tą sytuację danej osoby. Przecież ci ludzie są także goszczeni nierzadko w naszych parafiach, nawet w kuriach biskupich, czy wręcz w rezydencjach biskupich w Polsce. I to nie znaczy, że biskupi zaciągają i mówią, no dobrze, żebyście nam tutaj trochę kościół zapełnili, żeby poprawić frekwencję. Nie. Tak to nie jest. I tutaj bardzo istotna jest to właśnie ta świadomość bardzo ważna dobrowolności i wielkiej delikatności, to znaczy uwzględniania tego, jak dla Kościoła prawosławnego jest to sytuacja trudna i jak łatwo byłoby oskarżyć Kościół katolicki o to, że uprawia prozelityzm. Nic z tego. Natomiast czym innym jest właśnie sytuacja kogoś, kto z własnej woli zwraca się do duszpasterza, ale on także musi spojrzeć do tych zasad, o których przypomniał episkopat, No i na przykład mieć świadomość tego, jakie są ograniczenia. O ile na przykład w Kościele prawosławnym możliwe jest udzielanie Komunii Świętej osobom rozwiedzionym, które zawarły nowy związek, to nie jest to możliwe w Kościele katolickim. A więc także w odniesieniu do prawosławnych muszą być właściwie dysponowani. Mogą przystępować do spowiedzi jak najbardziej, natomiast zresztą tym bardziej, że w prawosławiu zasadniczo przed przyjęciem Komunii Świętej trzeba się wyspowiadać. Więc to jest zawsze kwestia bardzo delikatna, ale też nie ma większych problemów, kiedy kapłan katolicki ma prowadzić pogrzeb, bo to nie jest sakrament, to oczywiście kapłan katolicki może się pomodlić, ale miejmy nadzieję, że nikomu z tych, którzy przybywają do naszej ojczyzny, nic złego się nie wydarzy. W minioną sobotę Kościół grecko-katolicki zaproponował taką inicjatywę, żeby pomodlić się za tych, którzy zginęli na tej wojnie i zostali pochowani w zbiorowych grobach. To jest właśnie ta świadomość, że modlitwa jest tutaj czymś ważnym, no ale też róbmy wszystko, żeby nikt z tych, którzy do nas przybywają, nie stracił u nas życia. No to jest zawsze jakieś takie bardzo istotne. Po prostu szanujmy ich wolność, szanujmy ich wiarę, a kapłani dobrze, żeby sobie przypomnieli te zasady i wytyczne, bo tam są wręcz bardzo praktyczne wskazania, o których trzeba pamiętać i bardzo roztropnie w tej sytuacji działać.
Gdy mówimy o pomocy tym, którzy są na Ukrainie, to warto też jeszcze przypomnieć czy powiedzieć o misji papieskiego jałmużnika.
Tak, ta misja w chwili, kiedy rozmawiamy, cały czas trwa. Na krócej był kardynał Michael Czerny, pełniący obowiązki prefekta dykasterii do spraw integralnego rozwoju człowieka. Kardynał Czerny był na granicy węgiersko-rumuńskiej, węgiersko-ukraińskiej, przepraszam.
I tutaj trzeba też powiedzieć, no to był pewien sygnał. Natomiast mieliśmy okazję i ta misja papieskiego jałmużnika, kardynała Konrada Krajewskiego jest znacznie dłuższa. To są oczywiście spotkania, modlitwa bardzo wymowna, modlitwa w katedrze we Lwowie, modlitwy w Równem, wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, stara się kardynał Krajewski dotrzeć, ale to jest też taka niesamowita rzecz. Nie wiem, na ile Państwo śledziliście, bo można też dzięki mediom współczesnym wiele rzeczy zobaczyć. Kardynał Krajewski nie tylko głosi, podnosi na duchu, w imieniu Ojca Świętego udziela pomocy bardzo konkretnej, ale też kiedy trzeba wyładować ciężarówkę, staje w szeregu razem ze wszystkimi, rozładowuje. Więc jest to taka bardzo konkretna ręka Ojca Świętego w tym, co się dzieje. Natomiast myślę, że jeżeli pan redaktor pozwoli, ten miniony tydzień też nam ukazał takie bardzo ciekawe zjawisko, mianowicie problem cerkwi rosyjskiej i jej relacji wobec chrześcijaństwa w świecie, jak i problem, trochę już o tym mówiliśmy, różnych wypowiedzi, no ale nie mieliśmy okazji poruszyć rzeczy, która zbulwersowała wszystkich. W czwartek miniony został opublikowany list patriarchy Cyryla do przewodniczącego Światowej Rady Kościołów, w którym odpowiadał na odezwę Światowej Rady Kościołów, żeby przyczynił się do położenia kresu wojnie. I ten dokument, a mówię o tym dlatego, że pamiętamy, że podobny wcześniej dokument skierował arcybiskup Gądecki, skierował przewodniczący episkopatu czeskiego, arcybiskup Jan Graubner, skierował episkopat Skandynawii, biskupi niemieccy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I również biskupi prawosławni na przykład Europy Zachodniej. I język patriarchy Cyryla jest absolutnym zaskoczeniem dla wszystkich, na tyle, że sekretarz stanu Stolicy Apostolskiej, komentując czy pytany o te możliwości ekumenizmu, powiedział bardzo mocno, no, że w tej chwili nie ma perspektywa spotkania Ojca Świętego z patriarchą Cyrylem jest zupełnie nieaktualna. To nie jest możliwe. A dlaczego, skąd takie zbulwersowanie? No, przede wszystkim dlatego, że patriarcha Cyryl powiedział, że to Zachód jest winny wojnie na Ukrainie, dlatego że rozmieścił, że NATO rozszerzyło się do granic Ukrainy, Białorusi, no i to Zachód jest winny wszystkiemu. Więc o ile spotkaliśmy się już z takim wyrażeniem, że wojna na Ukrainie jest spowodowana tym, że patriarchat czy Rosja nie chce pozwolić na to, żeby szerzyła się ideologia gender, że jest to wojna metafizyczna, którą prowadzi Rosja. Tutaj mamy tłumaczenie i tak zakłamane, jak zakłamane są deklaracje ministra Ławrowa, szefa rosyjskiej dyplomacji. I w tym momencie musimy sobie zdawać sprawę z tego, jak bardzo jest to bolesne dla ludzi szczerze jakoś prawosławnych w Rosji, dla których, myślę, dla ludzi poinformowanych, dla ludzi czy też Rosjan żyjących poza, a uznających zwierzchność patriarchy, kiedy są to wypowiedzi człowieka polityki, a nie człowieka Kościoła. Kiedy jest to tak dalekie od prawdy, no, że absolutnie szokuje.
Mamy doświadczenia wszyscy z tym, co mówili rosyjscy politycy. Wśród nich jest Siergiej Ławrow, ale bezpośrednio do niego też Stolica Apostolska pewną petycję ostatnio.
Nie, to by raczej była rozmowa kardynała Sodano z Siergiejem Ławrowem. I była to rozmowa tak jak naprawdę rozmowa absolutnie różna w tonie. Kardynał Sodano ujął to w ten sposób przed tygodniem, że no on przedstawił prośbę o korytarze humanitarne, o powstrzymanie działań. Natomiast Ławrow powtórzył rzeczy, że tam w ogóle nie ma żadnej wojny. No, z czego wy chcecie? Więc znowu takie bardzo zakłamane stanowisko, bardzo bolesne, też kładące się cieniem na relacjach, czy w ogóle nad stanowiskiem Rosji w świecie. Tutaj chyba no, Stolica Apostolska robi co może. I oczywiście jest to język, w którym zawsze jest otwartość na negocjacje, natomiast to, co jest bolesne, no to świadomość tego, jak trudny jest ten dialog i jak wielkie pogwałcenie prawdy, bo w takich sytuacjach oczywiście pierwszą ofiarą są ludzie, bezbronne osoby, ale także ofiarą jest prawda.
Jeszcze chciałem się dowiedzieć, czy Kościół prawosławny w Polsce jakoś jest tym wszystkim związany, bo tutaj Kościół prawosławny w Polsce jest kościołem autokefalicznym, ale właściwie
No jest to chyba bardzo delikatna sytuacja, ponieważ Kościół prawosławny w Polsce jest powiązany z patriarchatem moskiewskim, przynajmniej nie w sensie formalnym, jest kościołem autokefalicznym, więc metropolita Sawa ma status prymasa, zwierzchnika tego kościoła w Polsce. Natomiast w tych napięciach między Konstantynopolem a Moskwą polski Kościół prawosławny opowiedział się za Moskwą. Jak to się jest w tym momencie? Oczywiście ma obowiązek także przede wszystkim Kościół prawosławny służyć pomocą duszpasterską, natomiast w tej sytuacji musi się pochylić nad ranami tych, którzy padają ofiarą tej wojny. Przypomnijmy, że ofiarami tej wojny są także żołnierze, często pochowani bez żołnierze rosyjscy, ściągnięci z różnych miejsc kraju i traktowani bez najmniejszego szacunku przez swoich przełożonych, też często chowani bez jakiejkolwiek modlitwy, bez tej godności, która należy się człowiekowi, który odchodzi z tego świata. Więc to są również rzeczy bardzo bolesne i stąd przed Kościołem prawosławnym, na pewno przed polskim Kościołem prawosławnym stoi bardzo wiele wyzwań dotyczących i duszpasterstwa, i przede wszystkim pochylenia się nad człowiekiem stworzonym na Boży obraz, Boże podobieństwo, skąd przecież czerpiemy godność, bo stworzeni na Boży obraz, nad Boże podobieństwo, przeznaczeni do zbawienia.
czy to oznacza, że podobnie jak w Moskwie, w Kościele prawosławnym w Polsce nie jest wymieniane imię patriarchy Konstantynopola?
Nie, nie jest. O ile mi wiadomo, nie. To nie jest możliwość, no, podobnie jak gdyby Konstantynopol, te napięcia istnieją, więc tutaj Kościół prawosławny w Polsce idzie za tą linią, którą reprezentuje patriarchat moskiewski.
Pytam dlatego też, ponieważ gdyby ktoś chciał zaproponować uczestnictwo w liturgii prawosławnej Kościoła właśnie polskiego Kościoła prawosławnego, to być może dla niektórych Ukraińców mogłoby być to też pewnym nietaktem, ze względu na to, że niektórzy z nich właśnie nie są związani z Kościołem, z patriarchatem moskiewskim. Właściwie chyba
No więcej, bo nawet przecież diecezje czy parafie Kościoła Patriarchatu Moskiewskiego wręcz odmówiły ostatnio wymieniania imienia patriarchy Cyryla. Więc nie tylko, ale przyznam, nie wiem na ile, jak to wygląda, na ile jest to kwestia wrażliwości. Poza tym pamiętajmy, że praktykowanie wiary wygląda inaczej w Kościele katolickim, inaczej w kościołach prawosławnych. I stąd myślę, no to trzeba naprawdę zostawić wielkiej delikatności, nie ciągnąć nikogo na siłę.
bardzo dziękuję ojcu. Mamy nadzieję, że wojna niedługo się skończy. Wszystko na to wskazuje, że
Miejmy nadzieję pokojowo, w sposób sprawiedliwy. To jest zawsze bardzo istotne, ale pozostawi, obawiam się, bardzo głębokie rany. To jest realizm i ten czas Wielkiego Postu każe nam szczególnie.